Jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam.
Hey there, it's going great. How about you?
Firma Apple ogłosiła wdrożenie nowego narzędzia Apple Intelligence. To oprogramowanie wykorzystujące sztuczną inteligencję, które ma ułatwić użytkownikom korzystanie z urządzeń elektronicznych firmy.
Jest to trend, który widać też w innych firmach, czyli takie coraz bardziej odważniejsze budowanie systemów operacyjnych wokół właśnie modeli fundacyjnych, więc takich modeli jak duże modele językowe, ale też takich modeli wielomodalnych, takich, które potrafią też rozumieć zdjęcia. W podobnym kierunku idzie Google. To są urządzenia swoją drogą mniej znane w Europie, czyli mówię tutaj o telefonach Google'a, które się nazywają Pixel. Natomiast w Stanach one są dużo bardziej popularne.
Komentuje dr Leszek Bukowski, ekspert w dziedzinie nowych technologii. Apple Intelligence umożliwi m.in. głosowe zarządzanie wiadomościami, skrzynką mailową i kalendarzem oraz generowanie treści. Urządzenia Apple będą wyposażone także w ChatGPT firmy OpenAI.
Powstaje pytanie o kwestię przetwarzania danych. Z tego, co pokazało Apple, taki AI asystent będzie zintegrowany na poziomie z ich systemów operacyjnych na wszystkich urządzeniach. A więc będziemy mogli go poprosić, aby wykonał pewną akcję w naszym systemie, aby na przykład, nie wiem, wytworzył dokument, w którym jest napisane to, to i to. Apple mówi, że większość z tych operacji będzie wykonywanych na urządzeniu. Natomiast już parę miesięcy temu tutaj ten świat technologiczny obiegła taka wiadomość, że Apple podpisał umowę z TSMC na układy do serwerów. Dzisiaj wiemy, że faktycznie Apple buduje swoją chmurę z własnymi serwerami właśnie pod kątem tych usług, o których teraz rozmawiamy.
Dodaje dr Bukowski. Mocny zwrot w kierunku sztucznej inteligencji ma pomóc Apple uporać się ze spadkiem sprzedaży. Niedługo po ogłoszeniu chęci wdrożenia nowej technologii wartość akcji firmy wzrosła o ponad 7%.
Apple było postrzegane przez ostatni rok, może dwa, jako śpioch, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję. Wiele osób zarzucało firmie, że nie dołącza się do tej wzbierającej fali. Znaczy musimy pamiętać o tym, że uczenie maszynowe w ich produktach jest naprawdę od wielu, wielu lat wykorzystywane. W iPhone'ie na wielu poziomach, na przykład jakieś manipulacje obrazami i tak dalej, to wszystko jest uczenie maszynowe. Natomiast faktycznie też wielu komentatorów to podkreśla. Apple metodycznie unikało w ogóle używania terminu sztuczna inteligencja w swoich prezentacjach.
To było Espresso z Układem Sił. Zapraszamy również do słuchania i oglądania naszych dłuższych form na YouTube i w Spotify oraz czytania analiz i artykułów na www.ukladsil.pl i w papierowej wersji magazynu.